Ło kurde, ale zarąbista biba była w karczmie. No ale nic, muszę iść do wyra, bo zaraz nie wyrobię. Ło kurna, gdzie ja jestem? Kim ty jesteś? Ja jestem posłańcem Addanosa. Przybywam być i zlecić misję, byś przejął stary artefakt o nazwie Pierścień Beliara. Dzięki niemu będziemy mogli pokonać Xardasa, który przeszedł na stronę Beliara i chce zawładnąć Khorinis. A dlaczego ja, a nie jakiś mag wody lub ty? Dlatego, że mój pan cię wybrał jako wybrańca jednego z miliona ludzi. To zaszczyt, więc musisz to zrobić, dla całej ludzkości. O kurde, jaki głupi sen, chyba wypiłem za dużo piwa wczoraj. Idę się przewietrzyć. Co ty tu robisz? Myślałem, że to tylko sen, a to jednak prawda? Chcę ci oznajmić, że to nie był sen i ty naprawdę jesteś wybrańcem Addanosa. To może powiesz mi, co mamy zrobić, gdzie pójść albo coś. Dobra, pójdziesz do maga wody o imieniu Kawalord. Dobra, ale są dwie rzeczy. Po pierwsze, gdzie on jest, a po drugie, jak go znajdę, to skąd on będzie wiedział, że to ja? Po pierwsze, na pewno jest koło wejścia do górnej części miasta, a po drugie, gdy go spotkasz, powiesz, szafa śpiewa, kiedy kruk odleci, i wtedy cię rozpozna. Dobra, to idę.
Witam, szafa zaśpiewa, kiedy kruk odleci. Witam cię, Jorgenie, wyróżniony przez Addanosa. Skąd znasz moje imię? Ale mniejsza o to, jakie mam wykonać zadanie. Musisz iść do klasztoru magów ognia i iść do Robarta po magiczny artefakt o nazwie Miecz Addanosa, to lecim na Szczecin. No jestem. Witam w klasztorze magów ognia, czego potrzebujesz? Chcę wejść do środka, muszę spotkać się z Robartem. Niestety nie mogę cię wpuścić, takie mam zasady. Nie to nie. Witam, gdzie znajdę Robarta? Za tobą jest wejście do podziemi. Gdy zejdziesz na dół, przy samym wejściu powinien stać THX. Ty jesteś Lobart, przyszłem po miecz Addanosa. Proszę. Witam cię, kawalornie, mam miecz, o który ci chodziło. Dobrze, więc idź zanieś go kowalowi o imieniu Bengar. Znajduje się on w portowej części miasta. Dobra.